W Liverpoolu było już All You Need Is Love Beatlesów, było też All You Need Is Klopp,
So I'm a totally normal guy. Um, I'm the normal one, maybe, if you want this.
a teraz wydaje się, że będzie All You Need Is Slot, to znaczy Arne Slot, szkoleniowiec Feyenoordu, który ma objąć Liverpool po odejściu Kloppa. Czy to jest dobra osoba do tego, żeby być następcą Niemca? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Przede wszystkim, kim w ogóle jest Arne Slot? Mówimy tutaj o czterdziestopięcioletnim szkoleniowcu Feyenoordu, który w tym sezonie jest drugi, przed rokiem był na miejscu pierwszym i wydaje się, że ten spadek właśnie, gdy mówimy o tym sezonie, nie wynika z pogorszenia się Feyenoordu, tylko z tego, że P S V wskoczyło na absolutnie kosmiczny poziom. Gdy mówimy o Feyenoordzie, średnia punktów na mecz jest niemalże identyczna, a od trzeciego grudnia w lidze są oni bez porażki, co pokazuje tylko, że naprawdę ten zespół jest bardzo mocno ustabilizowany, pomimo tego, że traci regularnie swoich piłkarzy. Kiedy zaś mówimy o ogólnie całej historii Arne Slota, wcześniej występował on jako piłkarz w Holandii, w Eredivisie czy w Eerste Divisie, natomiast także patrząc na to, jak to wyglądało już o jego karierze szkoleniowej, tutaj jak najbardziej można znaleźć kilka sukcesów. To znaczy wpierw bił się z A Z o tytuł mistrzowski w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia, który został przerwany ze względu na COVID i kto wie, co by było, gdyby liga została wtedy dokończona, a nie skończona, bo tak się stało w Holandii. Następnie w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, kiedy przejął już w pełni Feyenoord, doszedł on do finału Ligi Konferencji Europy, gdzie przegrał z Romą Jose Mourinho. Natomiast mimo wszystko to był ogromny sukces, jako że Feyenoord nie wyszedł z grupy europejskich pucharów od dwa tysiące piętnastego roku. Natomiast patrząc dalej, w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy został on mistrzem, a teraz była Liga Mistrzów i Puchar Holandii. Skąd tak naprawdę wziął się pomysł, żeby Arne Slot został szkoleniowcem Liverpoolu? Warto tutaj dodać kilka właśnie informacji o całym tle tych wydarzeń z ostatnich kilku dni, albowiem tutaj, co by nie mówić, zdarzyło się wiele. Gdy mówimy jeszcze o ostatnich kilku tygodniach, tam faworytem mediów był Ruben Amorim, czyli szkoleniowiec Sportingu Lizbona, o którym także nagrywałem film. Natomiast na początku tego tygodnia pojawiły się informacje o tym, że Amorim negocjuje z West Hamem, także że między innymi żąda on zbyt wysokiej pensji, jak na to, na co może sobie pozwolić Liverpool, przez co te negocjacje upadły i od mniej więcej wtorku, czy to Fabrizio Romano, czy to David Ornstein, czy inne światowe media związane właśnie ze światem piłki podawały zgodnie, Arne Slot jest faworytem Liverpoolu, aby zastąpić Kloppa. Temat był na tyle głośny, że przede wszystkim został spytany Virgil van Dijk, kapitan Liverpoolu, który udzielał wypowiedzi pomeczowej po spotkaniu z Evertonem w środowy wieczór. Wtedy Holender mówił tak: Ciężko jest mi odpowiedzieć, ale myślę, że Slot to jeden z najlepszych holenderskich trenerów na ten moment. Z jego filozofią i sposobem gry mógłby być w Liverpoolu, ale z tego co czytam i słyszę, daleko jeszcze do porozumienia. Zobaczymy. Koniec końców okazało się, że nie tak daleko wcale do porozumienia. Arne Slot Albowiem w czwartkowy wieczór, czyli niemalże dobę po tym, jak udzielał wypowiedzi Virgil van Dijk, zabrał głos i mówił po wygranej Feyenoordu: Wierzę, że Feyenoord pozwoli mi dołączyć do Liverpoolu, jako że byłby to dla mnie wielki krok. Negocjacje między klubami się toczą, ja czekam. Jestem szczęśliwy w Feyenoordzie, ale Liverpool to dla mnie fantastyczna szansa. Ponadto o Arne Slocie wypowiadał się także Jurgen Klopp, który w piątkowe popołudnie na konferencji przedmeczowej przed spotkaniem z West Hamem mówił w sposób następujący.
I don't know anything about it. Not involved in the process, just to clarify that. Club-wise, I mean. Um, but I like a lot about it at first moment that if he is the one that he wants to take the job, really, and is desperate, but come on, let's go for it, excited, rather. Um, I like the, the way his team play football. I can say that definitely all the things I hear about him as a, as a guy, good guy. Some people I know know him. I don't know him yet, but um, some people tell me that he's a really good guy, and um, I, I like that a lot. So, good coach, good guy. Looking forward for the club if he's the solution.
Zatem jak widzicie, to jest tak naprawdę kwestia czasu, aż Arne Slot zostanie potwierdzony jako oficjalnie trener Liverpoolu, który wejdzie w buty Jurgena Kloppa po tym sezonie. Pytanie tylko, czy to jest dobry wybór. Wydaje się, że tak, no bo co by nie mówić, uległo to wszystko analizie. Został prześwietlony Slot na lewo i prawo przez dział analityczny Liverpoolu jako ten, który właśnie ma być najlepszy do tego, żeby zastąpić Kloppa. Pytanie tylko, dlaczego właśnie sądzi tak Liverpool. I tak jak mówiłem w filmie odnośnie Rubena Amorima kilka tygodni temu, przede wszystkim wiadomo, że taktyka jest bardzo ważna, ale chodzi o osobowość. Gdy mówimy o Kloppie, mamy tutaj do czynienia z ogromną charyzmą, z personą, która ma niesamowity wpływ na to, jak czuje się szatnia, z człowiekiem z pasją i zresztą widać było właśnie w tym wystąpieniu, czy bardziej w tej wypowiedzi Kloppa, gdzie ogłaszał on, że odchodzi z Liverpoolu, że ta energia po prostu zaczyna mu uciekać. Kiedy zaś mówimy o Slocie, sam Klopp zauważał, że to jest przede wszystkim ktoś, kto wydaje się być podekscytowany tym, że właśnie może objąć Liverpool i to jest przede wszystkim jego największy atut, gdy mówimy właśnie o Slocie, to znaczy komunikacja, szczerość, to jest coś, co zwyczajnie ten człowiek wnosi. Zresztą zwróćcie uwagę na słowa Dirka Kuyta, to znaczy legendy Liverpoolu oraz Feyenoordu, który wypowiadał się w taki sposób o Arne Slocie. Co mnie uderzyło, gdy mówimy o Arne, to jego umiejętność sprawienia, że wszyscy piłkarze wierzą w to, w co on wierzy. Rozmawiałem z kilkoma z nich. Każdy go niesamowicie komplementował. Kochają to, jak organizuje treningi i jak przekazuje swoje idee. Jest niesamowitym i wspaniałym komunikatorem oraz jest świetny w zarządzaniu ludźmi. Wiadomo, że to trzeba brać pewnie mimo wszystko przez odpowiednią skalę, to znaczy Arne Slot może takie rzeczy robić w Feyenoordzie, czy to będzie w stanie zrobić w Liverpoolu, gdzie mimo wszystko mamy do czynienia pewnie z najlepszym trenerem pod tym kątem, czyli Kloppem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale tych osób właśnie chwalących Slota właśnie pod kątem komunikacji jest więcej. Między innymi w podcaście B B C Football Daily Podcast właśnie w piątkowy poranek wypowiadał się jeden z dziennikarzy z Holandii, w związku z czym warto także zwrócić uwagę na jego słowa. Jest charyzmatyczny. Jeśli Liverpool zrobił swoją pracę domową, wie, że jest też podobny do Kloppa. Ma mnóstwo energii, a to dobre dla Liverpoolu. Piłkarze nie poczują zbyt dużej różnicy. Zatem wydaje się, że pod kątem osobowości to jest właśnie odpowiedni człowiek, żeby zastąpić Kloppa. Tak jak mówię, czy tak się stanie, czy nie, oczywiście zobaczymy, natomiast Arne Slot na ten moment, gdzie nie poszedł w swojej trenerskiej karierze, tam odnosił sukces i odnosił go naprawdę zdobywając także duży szacunek u piłkarzy za to, nie tylko w jaki sposób grają jego zespoły, ale także w to, jak się właśnie komunikuje z piłkarzami, jak przekazuje swoje pomysły na futbol, a ten pomysł czy pomysły są naprawdę bardzo ciekawe. Bo co by nie mówić, taktyka jest oczywiście bardzo ważna i musi być komplementarna z tym, co aktualnie prezentuje Liverpool Kloppa, to znaczy wysoki pressing, wysoko ustawiona linia obrony i tutaj warto sobie spojrzeć na kilka statystyk, które także pokazują to, że Feyenoord Slota pod tym kątem naprawdę był wyjątkowy. Przede wszystkim patrząc na to, jak to wygląda, gdy mówimy o ostatnich kilku sezonach. Od startu sezonu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa w top pięciu ligach europejskich i Eredivisie. Zwróćcie uwagę na to, że Feyenoord jest w grupie zespołów, które grają najwyżej ustawioną linią obrony. Tak naprawdę jest pod tym kątem tylko za Manchesterem City. Natomiast patrząc dalej, gdy mówimy o strzałach po odbiorach w strefie ataku, tutaj Feyenoord jest najlepszy pod tym kątem właśnie w całej Europie. Gdybyśmy sobie zwrócili zaś uwagę na to, ile było w ogóle tych odbiorów, tutaj także Feyenoord jest na samym szczycie. I oczywiście pewnie pojawią się pewne wątpliwości, czy na pewno Slot będzie w stanie to przenieść na grunt Liverpoolu, czy będzie w stanie także sprawić, że właśnie to wszystko będzie działać na tym najwyższym poziomie w Anglii. Tutaj rzecz jasna zobaczymy, przekonamy się, jak to będzie wyglądać, bo nikt tego nie wie. Natomiast fakty są takie, że nawet porównując właśnie Slota z Erikiem ten Hagiem, bo wiele osób właśnie zauważa, że łysy z Holandii, Holender zdobył mistrzostwo w Eredivisie, no to co by nie mówić, widać ewidentne podobieństwa właśnie do Erika ten Haga. Natomiast przede wszystkim Arne Slot wydaje się, że jest przynajmniej na tym samym poziomie taktycznie co ten Hag, a być może nawet na lepszym, a na pewno także jest dużo lepszy, gdy mówimy właśnie o komunikacji, o zarządzaniu między innymi relacjami z mediami. Ten Hag wychodzi z konferencji prasowych, Slot zwyczajnie sobie żartuje no właśnie z dziennikarzami. Natomiast wracając do tematu taktyki, warto także spojrzeć sobie na to, czy na pewno Slot jest aż tak podobny do Kloppa pod kątem tego, jak chce grać w piłkę. Tak jak zresztą widzicie między innymi na tej mapie, która jest taką średnią mapą podań właśnie gdy mówimy o tym sezonie i Feyenoordzie, no to widać ewidentnie, że między innymi prawy obrońca wchodzi do środka właśnie w zespole Slota, co może pasować między innymi Trentowi Aleksandrowi Arnoldowi. Skrzydłowi z kolei Slota bardzo często mają grać jeden na jeden, są ustawieni dość szeroko, co może pasować choćby Luisowi Diazowi. Pewnie o tym powstanie dłuższy materiał właśnie, gdy mówimy o moim kanale w perspektywie kilku, być może kilkunastu dni. Natomiast patrząc na no, ogólnie kandydaturę Slota, właśnie widać ewidentnie, że to jest człowiek bardzo mocno czerpiący z Pepa Guardioli, ale także ktoś, kto ma własny styl. I o tym mówił ponownie Dirk Kuyt, to znaczy piłkarz były już Feyenoordu i Liverpoolu w wywiadzie dla The Athletic. Taktycznie jest bardzo mocny. Tym, co ludzie lubią w Holandii, gdzie ma dobrą renomę, jest fakt, że Slot ma swoją własną wizję futbolu, swój własny styl. Teraz zawsze trenerów się porównuje. To styl Kloppa, to styl Mourinho, to styl Guardioli. Odpowiedź jest taka, że Slot ma swój własny. Ale tak jak mówiłem, sam Slot jest mocno zainspirowany Pepem Guardiolą i tego nigdy tak naprawdę nie ukrywał.
I think there are not many coaches you can find from my, my age who were not inspired by his Barcelona side. So, uh, but there are more coaches who inspire you than only him. But yeah, he's, for me, by a mile, the, uh, the manager that influenced the game the most in the recent fifteen to twenty years. So of course that inspires you, but there are more, more managers that have inspired.
O tym mówił John van den Brom, były szkoleniowiec Lecha Poznań, a także człowiek, który miał przyjemność bycia głównym trenerem, kiedy Slot był asystentem. Właśnie tam van den Brom zwracał uwagę na to, że Slot był tym, który cały czas zachęcał piłkarzy do ataku, do narzucania inicjatywy w meczu, do brania odpowiedzialności i tak dalej, i tak dalej. Także na to zwracał uwagę choćby Michel Vonk, to znaczy były piłkarz Manchesteru City, a także człowiek, który bardzo dobrze Slota zna. Godzinami siedział, analizując wielkie zespoły, Barcelonę i oczywiście Man City. Arne to świetny trener, który lubi grać ofensywnie. Jest jak Pep Guardiola, wierzy w swoje pryncypia gry i żyje razem z nimi. O samym Slocie można znaleźć wiele wypowiedzi przyrównujących go do Pepa Guardioli, między innymi holenderscy dziennikarze, którzy bardzo często to robią, choćby zwróćcie uwagę na te słowa, ma bardzo ofensywny styl, bardzo podobny do tego Guardioli, nie zaadaptuje się do jakiegokolwiek rywala, Slot jest jak Guardiola, atak, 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 wiele wymaga od swoich piłkarzy, ma osobowość, wie, że może dźwignąć klub, zrobił to w kilku mniejszych i w Feyenoordzie. I właśnie widzieliśmy, że jest już wspomniana osobowość, to znaczy to słowo kluczowe w kontekście zastąpienia Kloppa, ale także wydaje się, że jeszcze nie mówiłem w tym filmie wiele o pressingu. I tutaj także znów warto odwołać się do słów Michela Vonka, który mówi właśnie tak o Arne Slocie. Pod kątem pressingu jego zespoły są bardzo dobrze zorganizowane. W Cambuur, czyli byłym klubie Arne Slota, zawsze czuliśmy, że presujemy z wyższą intensywnością od przeciwników, spychając ich tam, gdzie chcemy, dominując nawet bez piłki. Pokazują to liczby, o których już wspominałem, między innymi kwestia wysokiej linii obrony, odbiorów w strefie ataku i tak dalej. Patrząc tylko na ten sezon w Eredivisie, pod kilkoma kątami Feyenoord ustępuje P S V Eindhoven, ale to wciąż nie jest jakaś gigantyczna różnica na minus właśnie gdy mówimy o odbiorach w strefie ataku. Natomiast zwróćcie uwagę na jedną statystykę, która moim zdaniem jest całkiem istotna w kontekście Liverpoolu, zespołu, który mimo wszystko ma dość często defensywę, która nie chcę mówić, że przecieka, ale która dopuszcza do większej liczby szans przeciwników, aniżeli choćby Arsenal czy Manchester City, to znaczy kontakty z piłką rywali w polu karnym. I pod tym kątem Feyenoord znajduje się po prostu na innej planecie, gdy mówimy o lidze holenderskiej. To wszystko prowadzi nas do tego, że pod kątem między innymi X G, to znaczy wskaźnika dość często wyśmiewanego, Feyenoord przegrał w tym sezonie tylko jedno spotkanie, co pokazuje, że patrząc na czterdzieści trzy mecze, w których właśnie występował Feyenoord w tym sezonie, tylko w jednym tak naprawdę nie miał większej szansy na zwycięstwo i to była porażka z P S V Eindhoven. Natomiast w czterdziestu dwóch pozostałych zwyczajnie ten zespół był, nie chcę mówić, że lepszy, ale miał przynajmniej na tyle dużo szans, żeby zwyczajnie zamienić je na bramki i wygrać. I to jest coś, co z pewnością przyda się w Liverpoolu. Na koniec kilka słów już ode mnie, właśnie patrząc na całość tego filmu, takie szybkie podsumowanie. Czy to jest dobra kandydatura? Wydaje się, że jak najbardziej tak. To znaczy już kilka miesięcy temu mówiło się o tym, że Arne Slot może objąć Tottenham, że może objąć Chelsea. Wtedy postanowił on zostać właśnie w Feyenoordzie, czekając na lepszy zespół mimo wszystko, na bardziej stabilną pozycję właśnie, gdy mówimy o tym rynku trenerskim i wydaje się, że aktualnie taką dostaje w Liverpoolu, gdzie pewnie będzie mieć do wydania nieco więcej pieniędzy właśnie niż we wspomnianych już zespołach, gdzie także ta renoma jest większa, ale także gdzie mimo wszystko oczekiwania są naprawdę gigantyczne. Pod wieloma kątami ta kandydatura się zgadza. Może martwić między innymi brak doświadczenia, natomiast naprawdę Arne Slot właśnie w Holandii, gdzie aktualnie mieszkam i mam też kilku kolegów, którzy są za Feyenoordem, naprawdę każdy z nich wypowiada się naprawdę w samych superlatywach o Arne Slocie, o tym, jaką kulturę stworzył wokół klubu, ale to także jest właśnie konieczne, gdy mówimy o samym Liverpoolu. Czy to wyjdzie, czy nie, tak jak mówię, to jest dość ciężkie do przewidzenia, no bo prawdę mówiąc są powody, żeby tak sądzić i pewnie tak samo na tej podstawie właśnie Michael Edwards i ogólnie cały sztab zarządzający Liverpoolem aktualnie podejmuje tę decyzję. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o Arne Slocie. Ja prawdę mówiąc jestem bardzo ciekawy tego, jak to wszystko będzie się prezentować właśnie, gdy mówimy o tym szkoleniowcu, bo prawdę mówiąc jakoś dziwnie pasuje mi on do Liverpoolu, ale kto wie, być może będzie zupełnie inaczej. A odnośnie samego Liverpoolu także to jest tak naprawdę preludium do filmu, który nagram pewnie za jakieś dwa tygodnie. To znaczy, patrząc na cały zespół The Reds, aktualnie szykuje się naprawdę duża rewolucja kadrowa i to jest coś, w czym Arne Slot się specjalizuje, to znaczy To jest człowiek, który świetnie odnajduje się w modelu z dyrektorem sportowym, coś, co być może mogłoby być problemem z Rubenem Amorimem, który mimo wszystko ma dość mocną charyzmę i lubi stawiać na swoim, a Arne Slot to jest człowiek, który między innymi miał rozebrany zespół po sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, na szybko dostał nowych piłkarzy, być może niekoniecznie lepszych właśnie od tych, których już miał na miejscu i wygrał mistrzostwo z Feyenoordem. W tym sezonie także te standardy nie spadły, nawet jeśli odeszło kilku kluczowych zawodników i kto wie, być może choćby Matsa Wieffera weźmie ze sobą właśnie na Anfield ktoś taki jak Arne Slot, a na samym Anfield będzie pewnie potrzebna przebudowa, no bo choćby Virgil van Dijk czy Mohamed Salah to są piłkarze, którym kończy się kontrakt za rok, także kończy się Trentowi Aleksandrowi Arnoldowi, ale zakładam, że w tym wypadku Liverpool podejmie szybko decyzję o przedłużeniu. Czy tak się stanie, czy nie, zobaczymy, bo naprawdę tutaj jest wiele tematów właśnie związanych z tym, czy między innymi powinien zostać Darwin Núñez na Anfield, czy powinno się sprzedać Luisa Diaza, co ze środkiem pola, co między innymi z Ibrahimą Konate, który także nie jest regularny, bo nie jest zwyczajnie zdrowy. Tutaj jest naprawdę wiele tematów i wiele pozycji, gdzie trzeba będzie pewnie dokonać małej przebudowy właśnie gdy mówimy o Liverpoolu. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym temacie. Przepraszam za mniej więcej tygodniową nieobecność, ale tak jak już wspominałem, byłem na wycieczce, teraz już filmy będą regularnie, więc pewnie jutro albo w poniedziałek pojawi się dłuższy film o Crystal Palace Olivera Glasnera. Trzymajcie się, siemano.